Cześć! Już jakiś czas korzystamy z iPhone'a S E dwa, no i chcielibyśmy Wam odpowiedzieć na pytanie, czy warto, czy to jednak tylko odświeżona ósemka. Zapraszam na recenzję i takie małe porównanie z iPhone'em osiem do dzieła. Parę słów o designie, tak naprawdę jest to bryła, którą znamy bardzo dobrze z iPhone'a osiem, która ma przesunięte logo na środek obudowy. Porównując te dwa telefony, praktycznie nie zmieniło się nic. Jeśli chodzi o wymiary i wagę, jest dokładnie tak samo, więc tutaj się nie będę za długo rozwodził. Jest to stara, dobra bryła i na pewno docenią ją użytkownicy, którzy chcą mieć mały telefon, cienki telefon, no i telefon, który jest kompaktowy, jeśli chodzi też o ekran. Ja wiem, że dwa tysiące dwudziesty, duże ramki i tak dalej, no ale to jest Apple i to jest na tyle specyficzne i oni doskonale wiedzą, co robią, dlatego że sprzedają ludziom produkt, który jest dobrze znany, natomiast nie jest zbyt zmieniony. Tylko pytanie, czy użytkownicy iPhone'ów właśnie tego potrzebują, bo powiem tak, jeśli ktoś miałby się przesiąść z Androida, nawet średniopółkowego, to powiedziałby, że iPhone S E dwa to jest no praktycznie epoka kamienia łupanego. Ale dla osoby, która używa iPhone'a i chce sobie go odświeżyć, czyli dla osoby, która jest powiedzmy na iPhone'ie sześć S i w dół, może się okazać to po prostu naturalna zmiana i jak rozmawiałem z użytkownikami iPhone'ów, to właśnie to cenią sobie w Apple, że oni kupują ten telefon i wiedzą, że po prostu działa. Co tak naprawdę Apple zmieniło w iPhone'ie S E dwa? Procesor. I tutaj też y, chciałbym porównać od razu do iPhone'a osiem, dlatego że kiedy zestawicie te dwa telefony obok siebie i uruchomicie aplikację codziennego użytku, mam na myśli mapy, Messengera, Facebooka, yy, nie wiem, Safari, wiadomości, ustawienia, to zobaczycie, że różnice w odpalaniu tych aplikacji są praktycznie minimalne. Czasami nawet iPhone osiem odpali je szybciej. Więc tak naprawdę, jeśli pytacie mnie o różnicę w wydajności tych dwóch smartfonów, to przy takim normalnym użytkowaniu jest ona niewidoczna. Pojawia się ona natomiast w bardziej zaawansowanych procesach obliczeniowych, chociażby edycja zdjęć w Snapseedzie czy montaż filmu w iMovie. Tam wtedy rzeczywiście wychodzi moc obliczeniowa A trzynaście. Na chwilę obecną tak naprawdę różnicy w wydajności praktycznie nie ma. trzy giga ramu pomagają troszeczkę więcej utrzymywać aplikacje w multitaskingu, to jest oczywiście naturalne. Dodatkowo procesor A trzynaście tak naprawdę jest procesorem przyszłościowym, czyli kupując iPhone'a S E dwa kupujecie go, zakładam, na dwa lata, a spokojnie ten telefon jeszcze po dwóch latach odsprzedacie z powodzeniem. Nie stracicie na nim zbyt dużo, porównuję tutaj oczywiście do Androidów i nowy użytkownik będzie na tym telefonie sobie mógł śmiało go jeszcze użytkować i będzie miał po prostu dłuższe wsparcie. Na chwilę obecną natomiast nie ma różnicy w wydajności w, tak naprawdę w użytkowaniu codziennym, przynajmniej porównując te dwa telefony obok siebie takiego czegoś nie zauważyłem. Wszystko działa płynnie, zarówno na S E dwa, jak i na iPhone osiem. Jeśli chodzi o baterię, tutaj w porównaniu do konkurencji androidowej jest słabo, natomiast iPhone i tak nadrabia optymalizacją systemu i całkiem sensownym zarządzaniem energii, ale że tak powiem fizyki się nie oszuka. tysiąc osiemset dwadzieścia miliamperogodzin To mało jak na smartfon, można powiedzieć, że w dzisiejszych czasach. Ekran też nie zużywa zbyt dużo energii, ale na iPhone'ie S E dwa naprawdę ciężko wyciągnąć wynik dłuższy niż cztery godziny. Ja wiem, że są ludzie, którzy przy super oszczędnych trybach wyciągają na tym telefonie sześć godzin, ale ja przy swoim intensywnym użytkowaniu, synchronizacji maili, mnóstwem powiadomień z aplikacji i tak dalej, i tak dalej, nie jestem w stanie wyciągnąć więcej niż czterech godzin. Ciężko mi się odnieść natomiast do baterii w iPhone'ie osiem, dlatego że ten telefon jest już, można powiedzieć, że troszeczkę zużyty i sprawność baterii jest na poziomie osiemdziesiąt cztery procent, więc tutaj oczywiście jest gorzej, ale niestety bateria w iPhone'ie S E dwa to spora wada, no i musicie się przygotować na to, że no będziecie musieli doładowywać ten telefon dość często. Ja na przykład w codziennym użytkowaniu potrafiłem już o szesnastej szukać prądu, więc miejcie to na uwadze, że no iPhone siłą rzeczy ma tutaj po prostu słabą baterię. Aparat. Zestawiając dwa zdjęcia w dzień z iPhone'a osiem i iPhone'a S E dwa uzyskacie dokładnie ten sam efekt. Szczegóły są na bardzo podobnym poziomie, odwzorowanie kolorów, tu jest praktycznie wszystko jeden do jednego. Atuty przemawiające za S E dwa to przede wszystkim bardziej zaawansowany soft i na przykład lepsze rozmywanie tła, czy robienie zdjęć z efektami. Tego rzeczywiście nie potrafi ósemka i to jest troszeczkę lepsze. Natomiast kiedy zrobicie sobie zdjęcie w nocy, no to także iPhone S E dwa jest minimalnie lepszy, jeśli chodzi o odwzorowanie szczegółów, ale generalnie przechodząc do aparatu, kiedy miałbym go ocenić, to jest to aparat porównywalny do takiej androidowej średniawki do tysiąca złotych, tak bym powiedział, czyli mm, tak naprawdę iPhone'a S E dwa możecie zestawić w tej chwili z Motorola One Macro, z Redmi Note osiem Pro i z telefonami, które tak naprawdę oscylują w granicach tysiąca złotych. No i przede wszystkim te telefony androidowe za tysiaka mają jeszcze dodatkowe obiektywy. Tutaj dostajecie tylko jeden aparat, więc trochę mało. Gdyby to był szeroki kąt, byłoby już troszeczkę lepiej. Natomiast jedna soczewka, no to też rzeczywiście nie jest zbyt wygórowany poziom. Jeśli chodzi o aplikację aparatu, ona też jest bardzo okrojona, bardzo podstawowa, jak to na Apple przystało. Po prostu mamy uruchomić aparat i kliknąć zdjęcie i mamy się podobno nie martwić, tak sądzi Apple. Jak patrzą na to zaawansowani użytkownicy? Może im po prostu czegoś brakować. Przejdźmy sobie teraz do ceny. Apple zrobiło smartfona za dwa tysiące dwieście złotych, sprzedając nam troszeczkę odgrzewanego kotleta z nowym procesorem i paroma dodatkami, o których sobie powiemy na końcu. I czy to jest dobrze wyceniony smartfon? Porównując z Androidem, absolutnie nie. Jest dużo telefonów, które sprawdzą się lepiej i które są dużo lepsze w, tak naprawdę w każdym aspekcie. Natomiast w Apple jest ta magia, która powoduje, że ludzie tak, kupują ten telefon dla lansu, trzeba sobie to powiedzieć wprost. Druga sprawa, kupują ten telefon dla bezproblemowych aktualizacji, zgodności ze swoim ekosystemem. Jest to świetne dopełnienie MacBooka czy iPada. I kupują ten telefon, bo go znają. I to jest tak naprawdę powód, dla którego ten iPhone moim zdaniem jest dobrze wyceniony, bo Apple daje całkiem dużo, daje kompaktowy smartfon za, no powiedzmy sobie, rozsądną cenę jak na ich standardy, żeby to też było jasne. Ja wiem, że Androida kupicie lepszego i tańszego, ale powiedzmy sobie, że idziemy teraz, można powiedzieć, że miernikiem Apple, więc ten telefon jest moim zdaniem rozsądnie wyceniony.
Natomiast porównując do iPhone'a osiem, którego ceny w tej chwili spadły, jeśli nie potrzebujesz eSIM-a, jeśli nie potrzebujesz procesora, który w codziennym użytkowaniu wypada tak samo, no to można upolować, myślę, że troszeczkę taniej iPhone'a osiem i też będzie w porządku. Natomiast kiedy chcesz sobie zmienić telefon, bo jesteś na iPhone'ie pięć, pięć S albo sześć, sześć S, no nawet siódemce, no to możesz się zastanowić nad przesiadką na S E dwa, żeby sobie go kupić i mieć znowu spokój na tam trzy cztery lata, bo skoro masz takiego iPhone'a, oznacza to, że właśnie co mniej więcej trzy cztery lata zmieniasz telefon. Jeśli natomiast jesteś androidowcem i chcesz spróbować Apple, to też jest to fajny, można powiedzieć, taki produkt wejściowy, tak jak kiedyś Mac Mini, żeby spróbować no po prostu iOS-a i spróbować iPhone'a. Natomiast jeszcze jest drugie pytanie, czy chcesz spróbować Apple, można powiedzieć, że w pełnym wydaniu, wtedy jeśli masz dodatkowe paręset złotych, pójdź po iPhone'a dziesięć S, bo uważam, że to jest w tej chwili chyba najbardziej rozsądnie wyceniony telefon ze stajni z nadgryzionym jabłkiem. No i on już oferuje znacznie, znacznie więcej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Dajcie mi znać, co sądzicie o nowym iPhone'ie S E od Apple. Czy się przesiadacie, czy Was to przekonuje, czy ta polityka ma sens, czy jednak jak zawsze jest to marketingowa papka w wydaniu giganta z Cupertino. Proszę o kulturę wypowiedzi, porównujmy z Androidem, ale kulturalnie. Ja chętnie włączę się w dyskusję, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-kom. Cześć!